Związek Strzelecki Strzelec w Kozienicach to organizacja społeczno-wychowawcza, paramilitarna, która jest patriotycznym stowarzyszeniem, kontynuatorem istniejącego w okresie międzywojennym Związku Strzeleckiego. Działa jako stowarzyszenie we współpracy z Ministerstwem Obrony Narodowej, Strażą Graniczną, Obroną Cywilną i Związkiem Harcerstwa Polskiego. Dowódcą kozienickiej jednostki numer czternaście czterdzieści dwa jest Michał Marczyk, który dla swoich podopiecznych dwudziestego drugiego lutego zorganizował spotkanie z wybitnym polskim detektywem Krzysztofem Rutkowskim. Tak mówił o celu spotkania.
Cel jest jeden. Podniesienie wyszkolenia naszych ludzi, tym samym podniesienie kwalifikacji ewentualnych w staraniach do wojska.
W spotkaniu z gościem udział wzięli także przedstawiciele Związku Strzeleckiego Strzelec z Warszawy, członkowie grupy Combat System oraz przedstawiciele Obrony Narodowej P L. Krzysztof Rutkowski w swym wystąpieniu opowiadał o działalności jego agencji detektywistycznej, której głównym celem jest podwyższenie bezpieczeństwa Polaków. Opowiadał o szeregu akcji, w których uczestniczył. Zachęcał licznie zgromadzonych do wstępowania w szeregi służb mundurowych. Wnikliwie odpowiadał na liczne pytania uczestników dotyczące prowadzonej przez niego agencji. Na koniec podarował dowódcy kozienickiej jednostki najnowsze wydanie własnej książki, oczywiście z dedykacją. Na pytanie, jaki jest w życiu prywatnym i co lubi najbardziej, odpowiadał.
No, lubi szybkie samochody, lubi broń i lubi piękne dziewczyny.
Mówił też o spektakularnych sukcesach swej działalności.
Najbardziej dumny jestem z tego, że matka może powiedzieć do dziecka: jesteśmy bezpieczni, jesteśmy w Polsce. Dla mnie najbardziej ważnym jest uwalnianie ludzi również z tak zwanych, z tak zwanych porwań okupowych, kiedy to ktoś mówi dziękuję. I to jest bardzo ważne.
Na koniec zapewnił, że to jego pierwszy, ale na pewno nie ostatni przyjazd do Kozienic.
Z panem Michałem będziemy w kontakcie, tutaj organizatorem tego, że tak powiem, bardzo celowego w sumie i godnego zainteresowania i naśladowania związku, przed którym ja chylę czoła, szapoba. Dziękuję bardzo i czapki z głów.
Zwieńczeniem wizyty były wspólne zdjęcia, a Krzysztof Rutkowski pożegnany został gromkimi oklaskami.